O, dobrze, że udało nam się to wszystko ogarnąć. Zostały jeszcze dwa dni do świąt.
Mm, ciekawe, co ten Kacper wypie, wyprawiał, jak był sam w domu. Ciekawe, jaki był, ciekawe, czemu zrobił taki bałagan.
No, też mnie to ciekawi. Ale no jak to dzieciaki, wiadomo, może się bawił z tym swoim Michałem, nie wiadomo.
Gdzie oni w ogóle teraz są?
Bawią się na podwórku, w tym domku na drzewie.
A niech się bawią. Chłopak został sam tyle czasu. Nie wiadomo, co tu się tak naprawdę dzia- działo. Dobrze, że jest cały i zdrowy, a nam udało się to wszystko ogarnąć. A do świąt zostały jeszcze dwa dni.
No tak, tak. No, no, Kacper, no fajny ten domek i dobrze, że go ulepszyliśmy, nie? Fajnie. Ej, a może... Ej, Michał, a może pobawimy się u góry? Dobra.
To ostatni ten ciapła.
Ej. A, dobra.
O, musimy wzmocnić trochę schody. Ale to nic.
Dobra, Michał, u mnie skończone, a jak u ciebie?
U mnie też. Możemy iść do góry.
No dobra. Dobra, Michał.
Idę.
Dobrze jest.
O! Ale tu widok jest u góry fajny, nie?
No.
W ogóle to fajnie było, nie? Ta przygoda z tymi złodziejaszkami.
No właśnie. No, śmiesznie.
Nieźle ich załatwiliśmy, nie?
No, śmieszne to było, nie?
Wiesz co, Kacper?
Co?
Ja idę do domu się napić. Poczekasz na mnie?
Okej.
Dzień dobry.
Dzień dobry, co tam, Michałku?
Mogę się napić? Proszę, masz tu ode mnie trochę skówka.
Dominik, na serio musimy jechać do tego dzieciaka, nie uciekać.
Tak. Najpierw muszę go załatwić.
Dobra.
Jak z nim wyrównam rachunki, to dopiero uciekniemy.
No dobra.
Albo go porwiemy.
No.
Lećmy, już jesteśmy blisko.
Okej. Dobra, musicie nam zdjąć kajdany.
Okej, już się robi.
Ej, Dominik, znalazłem dla ciebie czapkę, żeby ci nie było zimno.
No. Dzięki, przyda się.
No dobra.
Podaj ją.
Okej. Ma. Aj, spadła.
Dobra, mamy też trochę sprzętu. Jest jeden karabin, jakaś łopata i łom. Może nam to się przydać. Ej, a co jest w tych schowkach?
E, dobra.
Rychu, sprawdź.
A jest spadł. Chłopaki, zobaczcie, ile tu było kasy.
Rzeczywiście, nie spodziewałbym się, że w policyjnym helikopterze jest tyle forsy. Ale czad pustuje dla każdego, świetnie.
Ha, no właśnie.
Dobra, chłopaki, to teraz idziemy po tego dzieciaka.
Okej.
Bierzcie sprzęty, niech ktoś weźmie łom łopatę, może się przydać. Jak będzie trzeba, to mu się przyfasoli.
No dobra, ja biorę łom.
Musimy go porwać, okej?
Okej. Ej, Dominik, widzę tego dzieciaka, jest sam w domku u góry.
No. Masz rację. Jest pies. Dobra, słuchajcie. Major, ty się zajmiesz tym psem. My bierzemy dzieciaka, dobra?
Okej.
Ruszajmy. Dobra, jesteście gotowi?
Tak.
Piesku!
Au.
Mm. Chodź tu.
Au, au.
Chłopaki, teraz idziemy. Witaj, młody.
A, witaj.
Ręce do góry i to już.
No właśnie. O Jezu, to wy nie róbcie mi krzywdy.
Co myślałeś, chłopczyku, że tak łatwo się nas pozbędziesz? Teraz my cię zabieramy. W tym roku świąt z rodzinką nie spędzisz. Brać go! Bierz go, Rychu.
A!
Do helikoptera, chodźcie, idziemy.
Dobra. Ach, dobra.
A gdzie jest major?
No właśnie.
Ała, ała, ten pies ugryzł mnie w tyłek. Oj, jak boli, jak boli, zobaczcie, jaką mam dziurę. Szybko, potrzebny mi jakiś lekarz. Dobra, wsiadamy, lecimy.
No.
Kacper! O, śmieszek schował mi się gdzieś. Kacper! Gdzie jesteś? Halo? Kacper! Co się stało, Łaciu? Gdzie mnie prowadzisz? Za tobą idę.
Dobra, lecimy do naszej kryjówy. Okej.
Co ty mnie, Łaciu, przyprowadziłeś? Jakieś kajdanki, jakiś klucz? Co to ma znaczyć? Hmm. Idę do mamy Kacpra i do taty. Muszę im powiedzieć, że ja mogę go znaleźć. Chodź ze mną, Łaciu, idziemy. Pani Weroniko! Co się stało? Nie mogę znaleźć Kacpra.
Łatek mnie zaprowadził w jakieś dziwne miejsce, tam znalazłem kajdanki, jakiś klucz i nigdzie go nie mogę znaleźć. Ruszcie się! Czego poszukać?
No gdzie on mógł się schować? Kacper!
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 Gdzie jesteś? Wyjdź z kryjówki.
Mhm. Co mu się na żarty zbiera przed świętami, czy co? Ja nie wiem, ale mam złe przeczucie. Mi to nawet pasuje, że go nie ma, chociaż będę miał pokój dla siebie. Nie mów tak, Karol. Kacper!
Kacper!
Co, Łaciu? Ej, tu są jakieś ślady. Kilka osób tu musiało być. A rzeczywiście, babciu.
Mhm. Dziadek, chodź no tu, zobacz.
No dobrze, dobrze, już.
Trzeba wezwać chyba policję.
Okej.
Sami nic nie poradzimy. Trzeba zadzwonić.
No dobra.
Nie ma rady.
Okej.
Halo?
Halo.
Chciałbym prosić jeden radiowóz. Zaginął mi syn. Proszę przysłać.
Dobrze, dobrze, już jedziemy. Komendancie, dostaliśmy zgłoszenie.
Słucham. Hmm.
Myślę, że to sprawa Rycha i Dominika.
Dobra. Frank, jedziesz ze mną.
Okej.
Ty, Marta, też ze mną pojedziesz. Wonder Moment, zostań na komisariacie. Ruszajmy.
Okej.
Przeprowadzę auto.
Uuu, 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 uuu.
Dobra, wychodzimy.
Dobra.
Ja też wyjdę z wami.
Dzień dobry, co się stało?
No, no, mój syn łapał kiedyś dwóch złodziejaszków, ale mm, za, teraz zaginął mój syn.
Aha. Wie pan co? Niech pan się nie denerwuje, ale uważam, że to mogła być ich zemsta.
Co?
O, o.
Uciekli z komisariatu. Niestety, bardzo nam przykro, ale zabrali ze sobą jeszcze dwóch łotrów. Chodźmy, poszukajmy śladów.
Wiem, gdzie są ślady.
Niech pan mi pokaże.
Pies mnie zaprowadził tutaj.
Faktycznie. Franks, spójrz. Myślisz, że to ślady helikoptera?
Hmm. Tutaj są ślady helikoptera.
Faktycznie. To byli oni. Mogę panu obiecać, że dołożymy wszelkich starań, aby pański syn wrócił na święta. Bierzmy się do roboty.
Okej?
Franks, zapraszam. Marta, zostań z państwem, porozmawiaj z nimi. Jesteś psychologiem.
Ruszamy.
Dobra.
Szybko wsiadamy, ruszamy.
Okej.
O, mój synek nie warty Kacperek. O, co z nim teraz będzie?
Znajdziemy go na święta.
O!
Pani się nie martwi, pani Weroniko. To moja wina, mogłem go samego nie zostawiać nawet przez chwilę.
O, to nie twoja wina, Michał.
Ciąg dalszy nastąpi.